Kiedy kompas się rozchwiewa, Duch Święty przychodzi i pokazuje ci ciebie taki, jakim jesteś naprawdę. I nie po to, żeby cię niszczyć. Pamiętajcie o tym. To diabeł przyjdzie po to, żeby ci pokazać twoje wszystkie złe uczynki, to wszystko wywlec, po to, żeby cię zniszczyć, żeby cię zdeptać. Bóg przychodzi po to, żebyś ty to wyznał. I to jest Jego cel. Bóg nie jest sadystą. I ten kompas potrzebny jest nam przede wszystkim do tego, żebyśmy mieli relację z Jezusem. To Jezus troszczy się o to, żeby twój kompas się pokrywał z Jego kompasem, żebyś chodził w jednym jarzmie z Nim. Po co? Nie jesteś Jego niewolnikiem. Jezus mówi do swoich apostołów, przecież w ostatnich godzinach swojego życia mówi, już nie jesteście moimi sługami. Dzisiaj jesteście moimi przyjaciółmi. Jesteście ze mną do końca. Prawda? Jesteśmy Bożymi przyjaciółmi. A jako dobrzy przyjaciele powinniśmy mieć z sobą relację. I tą relację wyrażamy między sobą. To, że miłuję Jezusa, to znaczy, że miłuję was. Takimi, jakimi jesteśmy. Nie dlatego, że ja sobie włożę różowe okularki i będę patrzył na każde z was. O, jaka wspaniała, o, jaka cudowna, o, jaka...